Siemanko, w ostatnim odcinku zrobiliście naprawdę mega, mega dobrą robotę. dziesięć tysięcy łapek w górę to jest wynik, którego się naprawdę nie spodziewałem pod tamtym odcinkiem, gdy go wstawiałem. To jest naprawdę super, super wynik, także dziękuję wam za każdą łapeczkę w górę. Dziś przyszła pora na drugą część tego odcinka i mam nadzieję, że tak samo, a może nawet i jeszcze lepiej wam się spodoba, także już teraz strzelcie lajkacza, żeby pojawiła się trzecia część. Nie będę ustawiał jakiegoś progu, bo jest to bez sensu, po prostu jeżeli komuś się spodoba, no to niech zostawi łapkę w górę. A jeżeli chcesz zdobyć megaboxika, to oczywiście zostaw suba z dzwoneczkiem, łapkę w górę pod tym filmem, a w komentarzu po prostu w komentarzu. Komentarz napisz jakikolwiek dotyczący odcinka, by być branym pod uwagę. Koniecznym warunkiem jest także zaobserwowanie mojego Instagrama PrzemoPBG, do którego link tam macie na dole w opisie. Tam właśnie dowiesz się, czy megabox będzie właśnie twój, twój, a może twój. Tym odcinkiem chcę wam także pokazać, że nieważne w co gramy, czy Fortnite'a, czy Brawl Starsa, to tworzymy jedną, jedną wielką społeczność graczy i takie przesłanie ma ten odcinek. Ale to musicie oglądać do końca, żeby dowiedzieć się więcej. Także jedziemy z tym śledziem. Dobry content to podstawa na YouTubie, pamiętajcie. Dlatego ten chłopak postanowił sprawdzić, czy jest lepszy od legendarnego Leona.
Cześć, siemanko, z tej strony Maddox Cox, a dzisiaj właśnie sobie yy, zobaczymy, czy jestem lepszy od pana Leona i zobaczymy, czy jestem dzisiaj lepszy od jakiegoś Blawlela. Ym, może pierwszy Blawlel to będzie y, Colt.
Ale jak to Colt, jak to Colt? Przecież miał być pan Leon. No co się stało? Czemu tak nagle zmieniłeś zdanie?
Dobra, robimy odcinek, czy jestem lepszy od Franka.
Leon, Colt, a teraz Frank? Jak ty szybko zmieniasz zdanie? Ja już nie nadążam za tobą, mordeczko.
O! U! A teraz ulta, patrzcie na to. Uuu! Jeszcze raz, jeszcze raz. Uuu, jeszcze raz, jeszcze raz. Dobra, czekajcie.
Ja mam tylko nadzieję, że ten filmik naprawdę powstał dla beki, bo ja mam nadzieję, że on tutaj wyjdzie zaraz za kadru i powie: it's a prank, it's a prank, prankowałem was. Drogi autorze tego wideo, jeżeli oglądasz właśnie mój film, to napisz mi tutaj w komentarzu, czy to było na poważnie nagranie, czy, czy dla żartów jednak, bo jestem bardzo, bardzo jestem ciekawy. A wy jak myślicie, czy jest lepszy od Colta w Brawl Stars? Bo moim zdaniem żaden, żaden zadymiarz nie jest w stanie mu podskoczyć. Brawl Starsy to styl życia, a nie żadne głupoty. Cytując moją piosenkę, ona by tak chciała dropić kruka. Ech, to były piękne czasy. Kiedy to była ta piosenka? Już z rok minął ponad. Kto pamięta, zostawia łapkę w górę, ona by tak chciała dropić kruka. To był naprawdę spory hit. Ale wracając do tematu, to Brawl Starsy to zdecydowanie styl życia tej, o tej właśnie, tej osoby, którą zaraz wam pokażę.
Pogramy w Brawla, tak. <laughs> O nie, o nie, o nie. I zginę.
O nie, tylko nie to! Jak to możliwe? Czy wy wiecie, jak do tego doszło? Bo ja nie wiem, no nie wiem po prostu.
Dobra, zobaczymy, czy ta penny. Zobaczymy, czy ta penny przeżyje. I przeżyła! Jej! Zabiłem! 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 Zginąłem!
Ach, ten przewrotny los. Raz się wygrywa, raz się przegrywa. No tak to bywa.
Znowu! A tutaj co jest? Tu pisze.
Ale nie piszę, nie piszę, tylko jest napisane, jest napisane.
Nie, A, V, A, S. Nowość! To jest nowe i to jest nowe. Zginąłem!
Ja mam nadzieję, że ten filmik także jest prankiem i po prostu sobie z nas żartujesz, takie śmieszki, heheszki sobie robisz tutaj z nas. A jeżeli wy znaleźliście jakieś ciekawe nagranie do tej serii, to wysyłajcie mi je na mojego Instagrama przemopbg, link przypominam jest w opisie. Przeszukując internet można znaleźć naprawdę prawdziwe perełki. Na przykład takiego chłopaka tańczącego do piosenki z Brawl Stars. Bardzo pozytywna sprawa. Nie zamierzam tutaj oceniać jego tańca, bo nie jesteśmy w tańcu z gwiazdami i ja sam się też na tym za bardzo nie znam. Ale widać po prostu, że chłopak ma zajawkę i jeżeli lubi tańczyć i nie boi się tego pokazywać w internecie, to ja na jego miejscu bym poszedł do jakiejś szkoły z tańcami wygibańcami. Wujek Przemek, dobra rada. E? Tutaj trzysta I Q. A moją radą dla ciebie, dla ciebie, drogi widzu, jeszcze nie doszły widzu, który mnie teraz oglądasz, a nie subskrybujesz mnie, to żebyś zostawił subskrybera właśnie w tym momencie, bo brakuje nam cztery tysiące subskrypcji do pięciuset trzydziestu tysięcy subów, co jest ogromną liczbą, ale właśnie tylko niewiele nam brakuje, także jeżeli chcesz dołożyć swoją cegiełeczkę, cegiełkę chcesz dołożyć do mo-, do tego wspólnego naszego sukcesu, to oczywiście zostaw subika tam na dole. Dobra, ja już swoje powiedziałem, co wiedziałem, także lecimy dalej. Jednak tytuł dzbana roku należy właśnie do tego chłopaka. Wiem, że mamy dopiero styczeń, ale już tytuł dzbana roku naprawdę jest już, to jest już pozamiatane, on po prostu wygrał. Chłopak wchodził na losowe streamy i pisał naprawdę takie głupoty, takie totalne. Jeszcze to nagrywał i rzucał na YouTube'a, no. Popisał się inteligencją naprawdę.
Idź.
Nie, no bo ja po live ten.
Do
Ja po live idę ten. Ja po live idę na film.
szkola
Ja nie wiem, co on chciał tym osiągnąć, się jakoś dowartościować, czy co, no nie wiem, co nim w ogóle motywowało. Tutaj widzimy zwykły live początkującego youtubera, gra sobie w Brawl Stars, miła, przyjemna atmosfera, rozmowa z czatem, jest przyjemnie, milutko, fajniutko. Ale nie, przyszedł pan Maruda, niszczyciel dobrej zabawy i postanowił napisać komentarz, który w ogóle nie ma sensu.
Ja po live na film. Więgu.
bawić
Śpiewamy, dawajcie, Elwina Damiana Brawl Stars czy Myszo Jeleń?
zabawkami.
Dawajcie, macie do wyboru.
Jeżeli chciałeś popisać się inteligencją i jakoś zabłyszczeć, to było się brokatem posypać. To zdecydowanie lepiej już by skutek, lepszy skutek by to odniosło niż to, co zrobiłeś właśnie. Wstyd, wstyd, wstyd.
Wracamy dalej. Tutaj widzimy pierwszego, no co nie jest gaming czy coś, tylko jest piosenka.
Szkoda, że tylko mojego filmu nie ocenił, bo mu tam się wyświetlał na górze, a chętnie bym odpowiedział na te, na te jego głupoty i co w ogóle, co on by o mnie napisał, co by o mnie opisał, taki jak taki mądry jest, wszystkie rozumy pozjadał.
I zauważyłem, gdy szukałem dla was następnego delikwenta, że debile wkleili postacie z Minecrafta do Brawl Stars.
Wkleili, bo teledysk do tej piosenki został nagrany w Minecrafcie, ale to trzeba oczywiście obejrzeć, zanim się coś skomentuje, a nie już od razu wygadywać jakieś dziwne rzeczy.
Możemy to obejrzeć może. X D. Dobra, łapka w dół.
Obejrzał dwie sekundy i już, już łapka w dół i wychodzę. Co myślicie o takim zachowaniu? Dajcie znać w komentarzu tutaj na dole. Najlepszy, najlepszy gameplay nagrany w Brawl Stars właśnie przed wami. Serio, serio mówię, poważnie.
Dobra, gramy. A mamy jakiś kartonik, co to jest?
Tutaj dobra rada na przyszłość, kartonik. Kartonik to nie jest jakieś pudełeczko tekturowe, tylko to jest skrzynka z Power Cubesami. To tak na przyszłość, na przyszłość, żebyście wiedzieli.
Taka jest ten kartonik.
Tu jest jakiś klocek.
To niezły, to niezły klocek stawiany.
Klocek.
Co to z niego wyszło? Co to z niego wyszło? Jaki, jakiś zielony klocek.
A co to jest?
Wyszedł z niego jakiś...
To coś mnie bije, bo...
Aaaa! Zabiłem go! No! To jest jakaś legenda! To jest ten ogórek kiszony, nie?
Ogórek kiszony? Takiego określenia to na Spajka jeszcze nie słyszałem, ale dlaczego kiszony, a może małosolny? No skąd wiesz? <laughs> To jest nagranie, które zdecydowanie poprawiło mi humor, także ja pozdrawiam was bardzo serdecznie i czekam, czekam na kolejne odcinki. Ale posłuchajcie, tak zupełnie teraz na poważnie, to jest to druga część odcinka i muszę coś powiedzieć dla osób, które są po prostu nowymi widzami tutaj na tym kanale.
Ten odcinek ma na celu pokazanie, że każdy gra w to, co chce i co mu się podoba. Nieważne, czy jest to Brawl Stars czy Fortnite, ważne, że tworzymy wielką społeczność graczy i to się liczy. Każda gra jest spoko, a to, co kto lubi bardziej, to już jest jego sprawa. Ja lubię na przykład i Brawla, i Fortnite'a, no i co? Da się? Da się. Zobacz inne moje filmy, które właśnie teraz się wyświetliły. Jeżeli właśnie teraz mnie słyszysz w tym momencie, to znaczy, że odcinek przypadł Ci do gustu, dlatego zostaw suba z dzwoneczkiem i łapkę w górę pod tym filmem. Tym sposobem nie przegapisz żadnych nowych kolejnych materiałów. Pamiętaj także, aby zaobserwować mojego Instagrama przemopbg, do którego link oczywiście jest w opisie. Koniecznie, koniecznie musicie to zrobić. Miłego dnia, do zobaczenia, cześć!